Nie macie pomysłu, jak zapakować liścik miłosny do swej walentynki, a nie posiadacie w zanadrzu żadnej koperty? Mam dla Was więc idealne rozwiązanie. Sami stwórzcie taką kopertę, wykorzystując do tego zwykłe papierowe serduszko. Jeśli zależy Wam na wykonaniu idealnego, równego serca, to zerknijcie na filmik zatytułowany Papierowe serce 3D, gdzie pokazuję, jak szybko i łatwo stworzyć taki szablon. Jeśli natomiast chodzi o naszą serduszkową kopertę, tworzy się ją następująco. Serce odwracamy do góry nogami, a następnie składamy do środka oba jej boki. Zaczynamy od strony lewej. Możemy już zagiąć. A następnie w taki sam sposób składamy część prawą. Jeśli zrobimy to trochę krzywo, nie martwcie się, następnym razem na pewno wyjdzie. I teraz możemy dokładnie wyrównać wszystkie zagięcia i kierujemy dolną część ku górze. Zaginamy, a następnie składamy górny element i powstała nam urocza koperta. Do wnętrza takiej serduszkowej koperty poza liścikiem możemy włożyć także mini serduszka, które wyglądają tak. Filmik ukazujący sposób ich produkcji znajdziecie na moim kanale. Takie koperty wykorzystałam kiedyś jako zaproszenie na Dzień Babci i Dziadka w przedszkolu, co zresztą możecie zobaczyć na mojej stronie internetowej lubietworzyć.pl. Ściskam i do zobaczenia wkrótce.